Z Markiem na ryby po raz kolejny jeszcze w 2013 roku. Dziś będę się wspinał na tego rodzaju budowlę, na wędkarskie kładki. Następne nie będą aż tak bardzo skomplikowane i aż tak bardzo niebezpieczne jak ta. Ale tak sobie pomyślałem, bo przyjechałem tu na szczupaka, a przy okazji zwiedzę trochę kładek. No i o tych kładkach w czasie łowienia szczupaków coś powiem. Po co wędkarze budują tego typu konstrukcje, wędkarskie kładki? Głównie po to, żeby wysunąć swoje miejsce zasiadki, swoje miejsce, z których rzucają wędki, zapasy trzcin, takie jak te. Te pasy trzcin są zawsze, no nie zawsze, ale w wielu miejscach, w wielu jeziorach bardzo szerokie. Tam są takie po drodze rozlewiska, takie bagna, takie błota. I właśnie dlatego wędkarze lubią pobudować sobie tego typu budowlę i dzięki czemu mogą dojść do lustra wody łatwiej, wygodniej. Ale z kładkami nie zawsze i nie wszystko jest w porządku. One niby ułatwiają życie wędkarzom, ale w pewnym momencie swojego istnienia, kiedy zaczynają już być trochę stare, zaczynają być także niebezpieczne i wejście na taką kładkę zawsze się wiąże z jakimś ryzykiem wpadnięcia do wody i zrobienia sobie krzywdy. Nad wędkarskimi kładkami nikt nie ma nadzoru, nikt ich nie kontroluje. Rzadko kiedy je ktoś remontuje. Ale problemów z wędkarskimi kładkami jest jeszcze więcej. Ja za chwilę o nich powiem. Pokażę tylko tą ich dużą zaletę. Fakt, że dzięki takiej konstrukcji jak ta, wędkarz stojący na kładce może rzucić swoją przynętę na przykład wzdłuż pasa trzcin. No i dzięki temu może próbować łowić, tak jak teraz ja na przykład, może próbować łowić szczupaki, które, jak wiemy, takie miejsca właśnie za trzcinami uwielbiają. Niektóre z tych kładek to nawet dość spore inwestycje, jak widać. To deski całkiem niezłe, takie grube, prawie że podłogowe. Ten, który zbudował tę kładkę, musiał się dużo napracować, żeby ją postawić. Do tego miejsca nie można dojechać żadnym samochodem. Człowiek, który to robił, musiał ten cały materiał, deski, kołki, gwoździe, piłę, musiał przynieść we własnych rękach, tak w odległości około 300 metrów, idąc po lesie. Wysiłek ogromny, potężny. Dlatego <laughs> jest taka sprawa właśnie z tymi kładkami. One są kłopotliwe, bo no z jednej strony regulamin amatorskiego połowu ryb, nasz regulamin mówi o tym, że każde wędkarskie stanowisko Rządzi się tym prawem, że kto pierwszy, ten lepszy. No ale jak tutaj przyjść, podsiąść kogoś, usiąść na jego miejscu, na jego pracy, na tym, w co sobie zainwestował, co zrobił własną siłą, własnymi pieniędzmi, własnym potem i powiedzieć mu, że słuchaj gościu, ty tutaj dzisiaj nie siedzisz, bo ja byłem pierwszy. No i to jest właśnie kłopot z tymi kładkami. Bo tak, prawa własności żadnego ten człowiek, który to budował, nie ma. Regulamin nasz mówi o tym, że kto pierwszy, ten lepszy. Zawsze na wodzie jest taka niekomfortowa sytuacja, wtedy kiedy spotykamy twórcę danej kładki. A ta jest solidna, dobrze zrobiona, bezpieczna. Dojście na nią jest także bardzo fajne. Bardzo dobra, bardzo dobra kładka, za którą właściwie można by było tej osobie, która to robiła, podziękować, co niniejszym czynię, bo ja z tej kładki korzystam, łowiąc na spinning. Niektóre kładki to nawet wyglądają całkiem przyzwoicie, prawie jak domy, <laughs> jak takie mieszkanka wędkarskie, wędkarskie loże. I tu jest właśnie problem, bo jeśli mowa o domach, o kładkach, to trzeba też zwrócić uwagę na to, że wędkarskie kładki niestety są samowolami budowlanymi. W związku z tym stoją tutaj naprawdę nielegalnie, a za ich wybudowanie chyba ten, który buduje, może ponieść nawet karę. Nie wiem, jaka ta kara jest w związku z naszymi przepisami, ale taka jest prawda. To są samowole budowlane, postawione nielegalnie nad jeziorem. Niemniej, <laughs> no trzeba przyznać, że niektórzy mają naprawdę i chęć, i pomysły na to, żeby coś takiego tworzyć. W tej kładce można przeczekać nawet dosyć spory deszcz, sporą wichurę. Jest tu komfort łowienia ryb. Całkiem fajnie to wszystko wygląda. Ale mówię, kładki mają swoje plusy i minusy.
Ta mi się nawet podoba. To co, że jest? To samowola budowlana. Ja lubię kładki. Lubię kładki wędkarskie, a tą lubię szczególnie. Ciekawy jestem, chciałbym poznać właściciela budowniczego tej kładki. Jak on to wszystko wymyślił. Jak mu się przede wszystkim chciało, nie? To wszystko robić. Cały ten materiał tutaj zgromadzić i przynieść nad jezioro. Jesień, szczupaki powinny brać. Nie chce im się. Pomału się kończy moja wyprawa turystyczna zwiedzania kładek wędkarskich na jednym z jezior obok mojego miejsca zamieszkania. Dzisiaj ryby bardzo słabo współpracowały. Miałem jedno branie szczupaczka.
Ale mi się spiął. No i dobrze, przynajmniej nie musiałem rąk brudzić takim małym karakanem. A poza tym nic. Ani jednego skupnięcia, ani jednego brania. Pomimo, że zakładałem różne przynęty, jakieś gumy, woblery, blachy oczywiście. O, postukałem, tu jest pełno drzew, pełno gałęzi, jest problem zawsze z przejściem. Idę jeszcze kawałek dalej na spacer, bo jezioro coraz bardziej mi się podoba i chcę zobaczyć, jak tam dalej jest jeszcze z dojściem. To tak, żeby po prostu na przyszłość wiedzieć, czy warto jeszcze dalej się zapuszczać, czy może ta kładka, z której teraz szedłem, jest już ostatnią, bo tam już bardzo daleko od drogi. I tak się dziwię tym ludziom, że im się chciało tyle taki kawał drogi taszczyć te deski, to wszystko i zrobić tą kładkę tutaj. Dobra, idę. Jak jeszcze coś spotkam ciekawego, to wam pokażę, jak nie, to żegnam się do następnego razu z Markiem na ryby, chyba jeszcze w tym roku i może z rybami.